Ostatnio na Wyspie Totalnej Porażki. Postanowiliśmy rozwiązać dotychczasowe drużyny. Każdy obozowicz walczy teraz na swój rachunek. Żeby dodać szczyptę dramatyzmu do zmagań, na wyspę wróciły Ewa i Izzy. Uczestnicy musieli przejść najróżniejsze męczarnie w zadaniu. Bez żadnej łzy nie ma gry. W akcie rycerskości Jeff uchronił swoją dziewczynę przed beczką pełną pijawek. Poza tym pokaz tańca na kłodzie w wykonaniu niedźwiedzia skończył się dla niego przymusowym strzyżeniem i zwycięstwem Leszauny. Teraz, kiedy obozowicze muszą sobie radzić sami, kto okaże się pomocny, kto samolubny, a kto na tym wszystkim zyska? Oglądajcie kolejny odcinek relacji z Wyspy Totalnej Porażki.
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam, bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Wyspa Totalnej Porażki.
Cześć, ślicznotko! Co tam rysujesz?
Nic! Tak, jestem absolutnie pewna, że nie bujam się w Trencie. Już mi przeszło. Na początku tydzień albo dwa byłam za nim, ale...
Ludziska! Za 5 minut spotykamy się w amfiteatrze, a tam opowiem wam o dzisiejszym zadaniu.
No dobrze, moje dranie. Czeka was przygoda wszechczasów.
Co tam chowasz?
Wszystko w swoim czasie. Kto z was marzył o starym, dobrym poszukiwaniu skarbów? Tyle, że tkwi w tym pewien haczyk. To, czego będziecie szukać, nie jest wcale schowane, ani nie jest skarbem.
Skoro to nie skarby, to o co chodzi z tą przepaską na oko i sztuczną papugą?
To stu papug. Trafna uwaga, chłopcze! Będziecie szukać klucza do skrzyni pełnej skarbów. Każda ze skrzyń kryje skarb, który ucieszy takie szczury lądowe jak wy. A zawartość jednej z nich da wam też pewne zwycięstwo! Ha, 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 ha! A teraz podejdźcie tu, żeby wyciągnąć z tego kubła podpowiedź. Jak nie, powyrzucam was za burtę. Te wskazówki powiedzą wam, gdzie szukać klucza.
Nie, niedźwiedź?
Miałem nadzieję, że ty to wylosujesz. <laughs> Lodówka szefa. Nieźle. Słyszałem, że codziennie zdejmuje z niej odciski palców. A to skażony zbiornik szambo. A teraz, moje dranie, ruszajcie po swoje klucze i wróćcie tu z nimi tuż przed 6 wieczorem czasu lokalnego, kiedy to otworzycie skrzynię i zwiniecie łupy. Spiszcie się na medal, łotrzyki! A teraz do roboty!
Ach, nie wiem, kto wymyśla takie kiepskie zadania. A co do Chrisa, w pirackich rajtuzach nogi nie wyglądają za dobrze.
Uhu! Ale się wkręciłem w to poszukiwanie skarbów! Tak! Niedźwiedź trochę mnie martwi, ale to skarby!
Na początek zadanie Trenta. Wyłowić klucz z jeziora pełnego rekinów ludojadów.
Ha! To było aż za proste.
<gasps>
Coś nie tak?
Ach, mój klucz jest w norze skunksa. Nie cierpię skunksów.
Słuchaj, ja już mam swój klucz. Pomogę ci z twoim.
Ale tu się przecież nic nie da zrobić.
Możesz na przykład wlać wodę i wypłukać go stamtąd.
Skunksy pływają?
Jeszcze jak!
Nieźle. O.
Ale reszta dzieci ma kucyki.
To było całkiem okej, jak Trent pomógł mi z tym skunksem. Fajny jest. No dobra, więcej niż fajny. Niesamowity jest. Ale nikomu o tym nie mówcie, dobra?
To, że Gwen jest taka mądra i niezależna, w połączeniu z jej niebanalną urodą, sprawia, że świruję. Wkręciłem się. Dla niej znosiłbym skunksy codziennie.
O, jaki wzruszający i budujący moment. Czy widziałem języczek?
To już za wiele. Wszyscy wiedzą, że układ chłopak i dziewczyna to synonim słowa sojusz. A mój sojusz ma być jedynym na tej wyspie.
Wydaje się, że twardy charakter Duncana pomaga mu w tym zadaniu. Ale stary dobry DJ chyba obniżył loty. A tymczasem w ohydnym szambie sprawy zaczynają się komplikować.
Powodzenia, Lindsay!
O nie, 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 nie!
O!
Hej, maleńki, jak leci? O, taki jesteś ładniutki. Taki zadziorny.
Nie ma na to teraz czasu. Pora na sojuszniczą naradę. Dobra, słuchajcie. Rozdzielamy Trenta i Gwen. Oto plan. Lindsay, ty musisz iść. Co się stało?
Izzy chciała pomóc. Nagle pszczoły! Przestraszone! Klucz zginął!
Tak. Wróćmy do planu. Najpierw napiszę list do Gwen.
Zaraz wracam! Spotkajmy się w porcie wstydu o 5:00, to niespodzianka. Ściskam Trent. Ekstra.
Na miłość boską, czy ktoś może mi powiedzieć, gdzie jest ten klucz?
Dobrze. Więc jak przyprowadzisz do mnie Trenta, patrz na Gwen. Jakby co, daj sygnał.
Możesz na mnie liczyć.
Gdzie ona jest? Wiedziałam, że nie mogę na nią liczyć.
Nie wiem, co się ostatnio dzieje z Heather. Może powinieneś z nią pogadać.
Heather, coś się stało?
Nic.
Powiedz!
No więc nie chcę się skarżyć na swój los, ale Gwen była dla mnie taka niemiła, a ja nie wiem nawet czemu. Po prostu nie wiem, co dalej.
Gwen jest dziewczyną, do której bardzo trudno się zbliżyć. Nie bierz tego osobiście.
Nie wiem, dlaczego ty tak jej bronisz. Szczególnie po tym wszystkim, co ona opowiada na twój temat. Oj.
Co? Co masz na myśli?
Okropnie się czuję, mówiąc ci o tym. Obiecałam, że będę milczeć. Ale powinieneś wiedzieć, że Gwen zwierzyła się dziewczynom, że tak naprawdę to cię nie znosi. I uważa, że jesteś strasznie tandetny. Twoja muzyka jest żałosna, a w grze przechodzisz dalej tylko i wyłącznie dzięki niej.
Ale myślałem, że z Gwen tyle nas łączy.
Gwen dla głosów manipuluje tobą, nami wszystkimi. Nie mogę dłużej patrzeć, jak ona ciebie wykorzystuje!
Szok. A ja cały czas myślałem, że mnie lubi. Naprawdę mówiła, że muzyka jest do kitu?
Być może Gwen właśnie tak uważa, ale ja sądzę, że masz prawdziwy talent.
Nie.
O! Ach.
Nie! Palant!
Kłamczucha!
Myślałam, że między nami.
Coś jest, że też zawsze się pomylę.
O nie, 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 nie! O nie, o nie! Zdecydowanie nie!
Co jest, mała?
Co robiłaś, że dałaś się tak podrapać?
Ba, żebyś widziała te krokodyle! Ale co z tobą? Co jest?
No bo widzisz, właśnie przed chwilą.
Trzeba się pozbyć stąd Heather! Potrzebujemy cię, żeby wywalić stąd Heather! Zaczęła uprawiać brudne gierki wokół Trenta.
Nie mogę uwierzyć, że Trent zdradza Gwen i do tego z Heather? Ale kanał!
Potrzebujemy cię, żeby wywalić stąd Heather! Zaczęła uprawiać brudne gierki wokół Trenta. Potrzebujemy cię, żeby wywalić stąd Heather. Zaczęła uprawiać brudne gierki wokół Trenta.
Potrzebujemy cię, żeby wywalić stąd Heather zaczęła uprawiać brudne gierki.
Obozowicze! Za 10 minut przy ognisku! Nie zapomnijcie kluczy!
Ja swoje zrobiłam. Poinformowałam wszystkich, co sądzę o takich zdrajcach. Tak czy inaczej, jedno z nich wyleci.
Witajcie! Wow, co to za smród?
Izzy, masz węża na głowie.
Wiem, to nic, jest oswojony. Widzicie? Daję buzi!
<laughs> Czas sięgnąć po wasze skarby! Szczęśliwcy, którzy zdobyli swój klucz, niech podejdą tutaj!
Nie mogłeś się bardziej postarać?
Mój klucz nigdzie nie pasuje!
A tak. <laughs> Zapomniałem wspomnieć, że niektóre klucze nigdzie nie pasują.
No weź no! Czy mógłbyś przynajmniej wyjąć mnie z niedźwiedzia? Ała! Dzięki.
O, wygląda na to, że chyba wygrałam. Ma się fart.
Co do...
Jeff może wreszcie usunąć ten smród dzięki nowym perfumom dla mężczyzn. Sprytne. Umieją się przebić przez smród.
Nurkowałem w tym szambie, żeby zdobyć perfumy? Super!
Mam nadzieję, że każdy zdobył skarb, jakiego szukał. I nie tylko. No ale obowiązki czekają i trzeba by odesłać kogoś z wyspy. Na dobre. Oddajcie głosy.
I widzimy się, moja droga załogo, tuż po zmroku, przy ognisku. <laughs> Ahoj!
Wygląda na to, że Trent wylatuje.
Trent.
Schrzaniłeś, stary.
Nie dałeś nam wyboru.
Nawiązałem tu tyle fantastycznych przyjaźni, że trudno mi głosować na kogokolwiek.
Chyba się naprawdę rozkręcam. Na tych ofiarach da się grać jak na skrzypcach.
A teraz chwila, na którą czekaliśmy. Chwila prawdy. Czas na pianki! Znacie procedurę. Ten, kto nie dostanie upragnionej pianki, jak zwykle wylatuje.
Izzy, Jeff, Gwen, Leszona, Lindsay, Bridget, DJ, Duncan, Owen. Pianki dla wszystkich! Przykro mi. Wylatujesz.
Tak jest! Zabieraj się, ty dwulicowy zdrajco, tam skąd przyszedłeś.
Co? Myślałem, że ze wszystkimi się dogaduję.
To chyba byłeś w błędzie.
Ty masz to gdzieś, prawda?
Hej, ja tylko rozgrywam partyjkę.
A tobie zależy? Uważasz mnie za tandeciarza.
A gdzie to słyszałeś?
Od niej.
Wiesz co, nawet po tym wszystkim nie głosowałam na ciebie.
To dzięki komu wylatuję?
Dzięki mnie! Namówiłam wszystkich, żeby wywalili ciebie albo Heather.
A skoro ja jestem nietykalna, biedaczek Trent musi odpaść.
Wygląda, że nas wrobiła. Wybacz.
O nie!
To nic. Stało się i już. Przynajmniej wyjaśniliśmy sobie wszystko. Wyjaśniliśmy, prawda?
Tak.
Chcę, żebyś była twarda i walczyła do końca za nas oboje. Będę cię oglądał i kibicował ci z domu.
Trent, czeka na ciebie port wstydu i malutki bilecik na łódkę przegranych. Idziemy!
Chętnie bym została, ale to był ciężki dzień i pozwolicie, że wezmę prysznic. Dobra robota, kochani! Co to? Uj! A, to są ścieki! Przestańcie! Nie! Przestańcie! Przestańcie! O nie!